A gdyby tak na to spotkanie, na które liczysz, wziąć nie tylko czerwoną różę, czerwoną bombonierkę czy czerwoną torebkę, ale również dodatek zaskakujący, niepowtarzalny, jakim jest seksowne brzmienie. Seksowne brzmienie od pierwszych sekund tworzy niepowtarzalny nastrój spotkania. Seksowne brzmienie zwiększa Twoją atrakcyjność, zwiększa Twoje powodzenie, jak również pewność siebie. A pewność siebie to najseksowniejsza z cech. I tu z pomocą przychodzi pierwszy w Polsce kurs online Sexy Voice dla niej i dla niego, czyli dla Ciebie. Jak tworzyć atrakcyjne wrażenie głosem. Bo to możliwe od pierwszych sekund. Poniżej link, dowiedz się i działaj, by na Twoim spotkaniu oczarować seksownym brzmieniem od pierwszej, pierwszej sekundy.